No, muszę przyznać, że <laughs> niełatwo, że byłem alkoholikiem i to mogę śmiało powiedzieć, że byłem tym alkoholikiem nawet jeszcze mogę powiedzieć półtora, dwa lata temu, gdzie nie potrafiłem naprawdę sobie poradzić z tym, żeby przestać imprezować.
Mhm.
Byłem tak uzależniony od tego trybu życia, żeby tankować te różne trunki, uganiać się za płcią przeciwną i po prostu tak też, no to był mój lifestyle.
Mhm. Mhm. Okej.
A zupełnie z tego zrezygnowałem i przeprogramowałem już po raz chyba czwarty ten self-concept. I ten obraz siebie jest
Co było, co było takim pikiem, że zdecydowałeś, że już tego bardzo nie chcesz? Wydarzyło się coś konkretnego, stwierdziłeś?
problemy zdrowotne związane z tym, problemy z bezsennością, nawrót był problemów ze stanami lękowymi.
Mhm.
I to było takie, że ja się tak przestraszyłem, że mówię, nie, ja nie chcę zapętlić tej samej historii i nie chcę iść do piachu, <laughs> tylko yy, no chcę żyć długo i chcę być zupełnie inną osobą.
Okej. Mhm.
Chcę stworzyć wspaniałą relację z kimś, yy, wiesz, wartościowym, coś głębokiego po prostu.
Mhm.
Nie chcę już płytkiego jakiegoś tam gówna, tylko yy, coś wyjątkowego, co jest związane z tym wyższym ja.